Cześć, siema. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Bamberos. Witam Was serdecznie z tej strony ROLmet Games. Stoimy właśnie tutaj przed nowym moim nabytkiem, jakim jest Zetor 7745. O, tu widać turbo jeszcze. Kupiłem go właśnie na stronie aukcyjnej Oto Toto. To tam taka strona aukcyjna, gdzie tam są maszyny rolnicze i traktory z całej Polski. No, kupiłem go z Kujawsko-Pomorskiego. Tam dużo miał takich traktorów. On jest handlarzem głównie. No i tego. No, opony, mówił, że stan jest dobry tego traktora. Niebity. On mówi, że kupił od jakiegoś tam rolnika z Niemiec, z Czech. O, bo on z Czech pochodzi. O, tutaj ma opony marki Trelleborgi. Stan tutaj bym powiedział, że jest bardzo dobry, 80% z tyłu, a z przodu tutaj bym powiedział tak jest 50%. Protektor jeszcze widać, to nie jest źle. O, na zwolnicach jest brak wycieków oleju. Olej nie wycieka tutaj. O, posiada on jeszcze Tour Quick 4M i do tego jeszcze zestawu są widły. No, paleciaka, ale snopki też można tym zbierać. Co tu jeszcze? O, obciążniki kół ma oryginalnie. O, bak paliwa 55 litrów tutaj się znajduje. O, ładne oklejenia dachu ma Zetor, takie czerwono-białe. Koguta ma. Oświetlenie robocze z tyłu, dwie lampy. I tu tylny tuz, tak tu się prezentuje. Jedno gniazdo do prądu. I tu wejście do przyczepy. I tu trzy gniazda hydrauliczne. Tu jeszcze jest ten zaczep przesuwany. Góra, dół. No i tu jest na hakach. Euro 2. O, wejdziemy sobie do środka. O, tak tu wygląda. Tu jest siedzenie dla pasażera. Motogodziny to ma prawie 6000. No nie, no 5692. Odpalimy wam, pokażę. Piątka tu już nie pokazuje piątki, ale uwierzcie mi, o, tu jest 5692. O, licznik ładnie podświetlany.
O, światło świecą. O, tu też świecą ładnie. Oświetlenie ma super, nie? O, kierunkowskazy też działają. O, tu przełączanie. Nawet ma radio. To wam pokażę.
Aktualnie 18.
Bitwa o Bachmut trwa. Przeciwnicy
No, radio też działa. No i za niego dałem, za tego Zetora 70 tysięcy. Więc no dosyć sporo dałem, ale myślę, że to jest dobry zakup. Tym bardziej, że nie mam czynnika z przednim napędem. A jest mi potrzebny, bo na tych górach 60 nie daje rady. O tak. Dobra. Z tej prezentacji to by było na tyle. O, zgaszę światło, bo akumulator się rozładuje. A, jeszcze dźwięki wam pokażę, jak chodzi na obrotach. O, tak chodzi. O, i tu też chodzi, nie? Góra, dół, paleciak. O, super sprawa. Do zwożenia balotów jak najbardziej na plus. Jest jakieś ułatwienie, nie trzeba się męczyć tym małym traktorem, 30. Dobra. Opuścimy tylko na dół te widły. O. Dobra, teraz pojadymy dzisiaj do kolegi po presę Sipmę. Pójdę tylko bramę sobie otworzyć, bo chcę tam z tyłu, skończyłem żniwować. W ostatnim odcinku żniwowaliśmy tam pola, tam przy drodze. A teraz chcę tutaj te snopki zrobić. O, tutaj. Tutaj to zrobimy to jedno pole snopków i zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Czy się będą opłacać te snopki robić, czy nie. Pojadymy 30. O, 30 już koła zrobiłem. W ostatnim odcinku wam mówiłem, że poszłem mi koła, bo na kolce najechałem. Na łące jakieś kolce były. Nie wiem, skąd one się tam wzięły. Nie wiem, czy ktoś mi to wrzucił na złość, czy co. Ale nie było ich widać, bo były w trawie zarośnięte, nie? Ale dobrze chociaż tyle, że udało mi się dojechać do domu. Bo tak to by była masakra, nie?
No i ten właśnie wulkanizator mi pokleił te, znaczy się dętki i wsadził nowe, bo tych starych się już nie opłacało, bo wkładać, bo były całe sparciałe, nie? I to nie było w ogóle sensu, żeby tego kłaść. Nowych tych dętek w te opony. A opony też są nowe, znaczy się firmy Cabatos Es Baratos. Nie wiem, to takie jakieś te tajwańskie opony, ale no myślę, że będą dobre, nie? Mówię, że tam nie opłaca się kupować jakichś mocno drogich tych opon, bo do takiego traktora to na co to, nie? O, tu właśnie jedziemy do kolegi Zbycha. O, tutaj właśnie, o, jak widzicie, tutaj kolega Zbychu pędzi z rotacyjną. O, kolega Zbychu. Zapierdziela jak równo. O, tak to wygląda jego 60, a to jest rotacyjna. O dziwo ma osłony, nie? Ale tu ta 60, no to swoje przeżyła, nie? Tutaj w ogóle żadnych tej osłon, brak błotników. O, cały odciśnięty od oleju, no jest masakra, nie? Dobra, idziemy. Cześć. Mogę pożyczyć ten? Tą presę? Presę mogę pożyczyć? A, dobra, dzięki. A, poszedł na obiad teraz, bo mówię, że teraz ma obiad. Ten Zbychu. No, bo teraz jest te, pół do pierwszej, nie? On zawsze o tej godzinie je obiad. I właśnie poszedł na obiad.
No, presa podczepiona, to jest właśnie kolegi ta presa, kolegi Zbycha. O, no tak to wygląda. Nic, jedziemy dalej. Mówię, że za tę presę chcę flaszkę tego bociana, nie? Będę musiał mu kupić. Nic nie jedzie. O, można jechać. Ponoć w tym stawie są złote rybki. Tak słyszałem, bo ponoć ten tutaj co mieszka, to te złote rybki tam wpuścił i jak jeśli spełnia trzy życzenia twoje. O, dziękuję bardzo. Ostatnio spełniłam jedno życzenie, żeby tego u sąsiada zboże, co to ja powiedział, żeby te, ja nie wiem co to. No, żeby sąsiad wreszcie kupił sobie ten nowy samochód, bo ciągle jeździ z tym starym rupotem i się faktycznie spełniło, bo kupił sobie tego nowego Tourana, nie? No i kupił go.
O, trzeba te podczepić tutaj te grunt, bo nie chce się rozłożyć. O, jak to się rozkładało teraz? O, idzie. Jeszcze sznurek wsadzimy, bo tu chyba sznurka nie ma. O, tu sznurek wsadzimy i możemy prasować.
O, dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się, widzowie. W następnym odcinku nagram, jak zbieram te kostki tutaj, nie? Na tym polu. No, jeszcze będę musiał oddać tą presę temu koledze, Zbychowi. No i to by było na tyle. Cześć.